No elon wszystkim, mam dla Was świetną informację, kolejny airdrop na horyzoncie. Dzisiaj zajmiemy się airdropem od DeBridge'a. Tutaj robiliśmy transakcje, przynajmniej ja z ekipą kręciliśmy tutaj różne transakcje. Strona wyglądała w ten sposób. Tutaj oczywiście robiliśmy bridge, mogliśmy bridge'ować z różnych sieci na różne inne właśnie też łańcuchy. No i tutaj można było zgarnąć punkty. Tak jak widzicie, sezon pierwszy został zakończony, sezon drugi jest jeszcze aktywny. Ja tutaj jak na razie nie mam za dużo punktów, ale będę pewnie coś próbował tutaj jeszcze zdobyć. Możecie przejść bezpośrednio tu z tej strony DeBridge na właśnie checking i przejdzie Wam na taką stronę, a tą stronę, którą tutaj widzicie, też dodałem tutaj na Twitterze, także możecie bez problemu sobie przejść i sprawdzić, czy się kwalifikujecie. Jeżeli chodzi o odbiór, no to za szesnaście godzin będzie możliwość odbioru tych tokenów. Tokeny odbieramy na sieci Solana, czyli jest nam potrzebny tam adres Solany. Jeśli chodzi właśnie o sprawdzanie tego, no to tutaj macie checker, można sprawdzić, czy się kwalifikujecie. Ja bym sprawdził zarówno adres Solany, jak i adres E V M i te adresy, na które ewentualnie bridge'owaliście, bo tutaj też była opcja, z tego co pamiętam, możliwość wybridge'owania na inny adres. Tak jak widzicie, tutaj jest opcja podania innego adresu, także sprawdźcie sobie to dokładnie, czy się tu kwalifikujecie. Dodatkowo jeszcze mamy informację o Launchpoolu. Jeśli chodzi właśnie o Launchpool, no to pojawił się Launchpool na Bybit. Można tutaj wrzucić swoje stablecoiny i zakwalifikować się właśnie na farmienie tokenów. Tak jak widzicie, jest tu kilka puli do ogarnięcia, więc informuję, dajcie znać, czy się zakwalifikowaliście tutaj na bonus. Pozdro!